Partnerem programu jest miasto Szczecin. Szczecin Floating Garden.
Hala widowiskowo-sportowa Arena Szczecin to jedna z najbardziej oczekiwanych przez mieszkańców miasta inwestycji. Jej budowa rozpoczęła się na początku dwa tysiące jedenastego roku, ale historia powstania w Szczecinie hali widowiskowo-sportowej sięga lat osiemdziesiątych. Starsi mieszkańcy jeszcze pamiętają plany sprzed blisko trzydziestu lat, kiedy podobny obiekt miał powstać u zbiegu ulic Gontyny i Emilii Plater. Prowadzono nawet publiczną zbiórkę pieniędzy. Dziś gotowa Arena Szczecin przy ulicy Władysława Szafera, tuż obok toru kolarskiego, przyjmuje pierwszych gości.
Szczecinianie bardzo długo czekali na nową halę widowiskowo-sportową. Dość powiedzieć, że już w latach siedemdziesiątych rozpoczęła się tak zwana miejska zrzutka publiczna. Mieszkańcy wykupowali cegiełki. Po wielu, wielu latach w końcu doczekali się nowoczesnego obiektu. Jakim cieszy się obiekt zainteresowaniem, to widać było chociażby podczas pierwszego turnieju, pierwszej imprezy Baltica Summer Cup, czyli międzynarodowy turniej w piłce ręcznej kobiet. Tydzień później mieliśmy dzień otwarty Szczecin Areny. W ciągu zaledwie kilku godzin przez obiekt przewinęło się kilka tysięcy mieszkańców. Stali w długich kolejkach, oczekiwali nawet do godziny po to, aby móc wejść, zobaczyć ten obiekt od środka, wejść na parkiet, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Mieszkańcy są zadowoleni. Kolejna impreza, która odbyła się na hali, czyli w zasadzie dwie imprezy muzyczne, również cieszyły się bardzo dużą popularnością, stąd też tylko na tej podstawie w ciągu zaledwie trzech tygodni funkcjonowania nowego obiektu możemy z całą pewnością powiedzieć, że na ten obiekt mieszkańcy czekali wiele, wiele lat i na pewno przez te następnych wiele lat będzie im służył.
Multifunkcjonalny obiekt w liczbach przedstawia się imponująco. To ponad dwadzieścia pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, jedenaście tysięcy metrów kwadratowych powierzchni zabudowy, a kubatura obiektu to blisko dwieście tysięcy metrów sześciennych.
Użytkownikiem nowej szczecińskiej hali widowiskowo-sportowej będą przede wszystkim mieszkańcy. Chcemy ich zachęcić do tego, aby tłumnie odwiedzali Arenę Szczecin niemal w każdy weekend, ponieważ będzie się tam działo na pewno wiele interesujących wydarzeń. Mówimy tutaj choćby o rozgrywkach sportowych. Mamy kilka drużyn w najwyższych klasach rozgrywkowych w kraju. Na szczecińskiej hali na pewno będą grały drużyny ze Szczecina. Mowa tutaj o Gaz Systemie Pogoni Szczecin, o Pogoni Baltica Szczecin, czyli o drużynach w piłce ręcznej. Mówimy także o King Wilki Morskie, czyli drużynie w najwyższej klasie rozgrywkowej. Jest też miejsce oczywiście dla Pogoni zero cztery, czyli drużynie futsalowej, ale swoją chęć gry na naszej hali zgłosił także Chemik Police, czyli żeńska drużyna e, piłki siatkowej. To jest o tyle ważne, ponieważ do Szczecina zjadą najlepsze kluby z całego świata siatkarskie, e, na pewno z Europy, ponieważ siatkarki Chemika będą występowały w Lidze Mistrzyń między innymi. Także e, szykuje się dużo atrakcyjnych wydarzeń, do tego oczywiście koncerty, różnego rodzaju imprezy. Zapraszamy przy okazji na teren otwarty, który jest obok hali. Tam jest przecież skatepark, jest mini amfiteatr, fontanna, plac zabaw. Wiemy, że to miejsce cieszy się bardzo dużą popularnością, ponieważ każdego dnia wieczorami spędza tam czas bardzo wielu szczecinian. Bardzo nas to cieszy, no i to tylko pokazuje, jak bardzo taki obiekt jest potrzebny naszemu miastu.
Hala widowiskowo-sportowa kosztowała niemal sto dziewięćdziesiąt milionów złotych. Środki finansowe w znakomitej większości pochodziły z budżetu miasta Szczecin. Inwestycje kwotą piętnastu milionów złotych wsparło także Ministerstwo Sportu. Halą zarządza spółka Arena Szczecin Operator. Zakontraktowane są już pierwsze wydarzenia sportowe i muzyczne.
Nasze plany są, szczerze, szczerze mówiąc, bardzo zapełnione. Czyli plan, czyli harmonogram, który na bieżąco jest uaktualniany, jest naprawdę, proszę mi wierzyć, do, do, do połowy marca już jest weekendowo na pewno wypełniony. Oczywiście już jakby samo przejęcie hali i przejęcie zarządzania halą to było takie wyzwanie bardzo ambitnego, bardzo ambitnego zadania.
które jest naprawdę bardzo emocjonujące, ale też jakby wszystko jest podszyte ogromną odpowiedzialnością, dlatego że zdaję sobie sprawę, czym jest ta hala dla mieszkańców, dla mieszkańców Szczecina, no i staramy się teraz to wszystko jakby te, te oczekiwania wypełniać. Takie najambitniejsze zadanie, które mamy w najbliższym czasie przed sobą, to jest pogodzenie kalendarza zarówno meczów ligowych, jak i treningów wszystkich tych zespołów, bo ich jest naprawdę dużo i to jest zadanie dosyć karkołomne, ale no mam nadzieję, że nam się uda, że nastąpi zrozumienie wszystkich stron i, yy, no i ten kalendarz pogodzimy. Opinia publiczna myśli głównie o hali jako tym obiekcie głównym, o hali A i o wydarzeniach, które będą się działy na głównej arenie. Dla mnie hala to cały obiekt z wszystkimi terenami dookoła i jakby tereny dookoła są równie ważne i to, co się na nich dzieje, jak, jak same wydarzenia wewnątrz. Czyli chcemy, żeby te tereny A, szczególnie dla mieszkańców okolic, były jak ich tam kolejny pokój, tak? Że jakby, jakby było to wypełnienie ich mieszkań, ich, ich przestrzeni, w której, w której żyją, czyli ten plac zabaw, skatepark, wszystko, co się dzieje na zewnątrz, żeby oni to traktowali jak swoje. No, na razie obserwujemy, że ruch jest ogromny, ale wiemy, że tutaj nie wolno osiąść na laurach, tutaj trzeba cały czas coś proponować. Chciałbym, żeby w przyszłym roku arena była miejscem trzech, czterech wielkich wydarzeń kulturalnych, tak? O bardzo dużej, o bardzo dużej skali. No chciałbym, żeby zespoły ligowe, żeby zespoły ligowe wypełniały tą halę maksymalnie, na ile się da. I żeby, no takie marzenie na najbliższy rok, szczególnie żeby udało nam się zbudować coś takiego jak publiczność i fani hali, nie poszczególnych zespołów czy poszczególnych wydarzeń, ale żeby udało nam się zbudować taką widownię, widownię hali, która będzie tutaj przychodziła na, na widowiska ze względu na jakość prezentowanych tych widowisk w hali, a nie ze względu, czy to jest mecz taki, inny, czy koncert, żeby chcieli przychodzić do hali jak, jak do siebie. No to jest takie na razie najważniejsze marzenie.
Arena Szczecin to synonim nowej jakości szczecińskiego sportu i organizacji wydarzeń artystycznych. To miejsce, które zmienia oblicze Szczecina metropolii zmian. Kompleks składa się z trzech części. Część A to budynek główny z wielofunkcyjnym boiskiem, trybunami oraz zapleczem socjalno-sanitarnym dla sportowców. Kolejna część to pomieszczenia biurowo-usługowe do obsługi kompleksu, czyli kasy, szatnia, zaplecze biurowe, sale konferencyjne i restauracja. W trzeciej części znajdują się między innymi sala treningowa, siłownie, sala fitness, sale konferencyjne i zaplecze dla mediów. Bezpośrednio przed obiektem powstał atrakcyjny plac. Obok parkingu na ponad sześćset aut znalazło się miejsce na fontannę, wielofunkcyjne boiska ze sztuczną nawierzchnią, skatepark, mały amfiteatr. Zimą działać tu będzie lodowisko.
Trybuny hali głównej o amfiteatralnym kształcie pomieszczą pięć tysięcy sto osób, ale dzięki mobilnym składanym trybunom zmieści się tu ponad siedem tysięcy osób, a koncerty czy wydarzenia artystyczne na trybunach i płycie obejrzy nawet dziesięć tysięcy osób. Obok wielkich przedsięwzięć hala będzie areną dla szczecińskich zespołów sportowych niemal wszystkich dyscyplin.
Partnerem programu jest miasto Szczecin. Szczecin Floating Garden.